Dzień dobry, rozpoczynamy kolejny odcinek programu Piraci Drogowi Studio, konkretnie 32.
A dziś u nas między innymi zaczęło się od błahostki, skończyło na wybiciu szyby i kajdankach.
Kierowca ciężarówki, żeby uniknąć wypadku, wjechał do rowu.
Z promilami w aucie zasnął sobie w rowie.
Nie miał prawka, ale mrugał, bo stała policja. No i mrugnął policji.
Dmuchnął w alkomat, a później czmychnął policji. Oczywiście miał zakazy. I tradycyjnie, dzięki bardzo, że jesteście z nami, a zaczynamy od podsumowania tego, co już się pojawiło w naszych mediach społecznościowych i zaczynamy od filmiku, który ma na Facebooku 5,5 miliona wyświetleń. No jeżeli chodzi o komentarze, to tam chyba 3,5 tysiąca się ich pojawiło.
To jeszcze tylko ulokujemy to wydarzenie. Moszczenica DK94 pomiędzy Siedlcem i Łapczycą. To właśnie tam jechał młody motocyklista. Jak widzimy na nagraniu, no kiepsko się ubrał. Miał kask, owszem, na głowie, ale tam też widać na tym filmie, jak on rozprostowuje sobie nogi. W pewnym momencie piękne adidaski miał założone.
Faktycznie, no i najbardziej obserwujących, czytających te komentarze i piszących je, irytowało to w szczególności, że wyprzedzał na jednym kole. No, niebezpieczne jest to zachowanie, chociaż jak przejdziemy do sekcji komentarzy, no to najpopularniejsze komentarze brzmią następująco. To, co widać na filmiku. Tak pisze Kuba. Kierowcy ładnie ustępują, a motocyklista ładnie dziękuje. Dobre umiejętności pozwalające na jazdę na jednym kole. Autor konfident szukający atencji. Pozdrawiam. I co ciekawe, takich komentarzy broniących tego pana jest bardzo dużo.
Tak, ale jest też spore takie grono, które zwraca uwagę na tę fruwającą koszulkę odsłaniającą jego piękne plecy, które mogą być podrapane, jeśli pan zaliczy upadek. Adam zwrócił uwagę, ubiór o nazwie Pan Zdrapka. Andrzej dopisał, typowy dawca organów. Michał na to, bo jeździć to trzeba umieć.
No i takich komentarzy naprawdę jest mnóstwo. Jeżeli chcecie dołączyć do tej dyskusji, no to wejdźcie na naszego Facebooka, tam macie pełne nagranie. 27-letni kierowca samochodu ciężarowego, żeby uniknąć zderzenia, zjechał do rowu. Na szczęście nic nikomu poważnego się nie stało. Dostał mandat w wysokości 100 zł.
Faktycznie 27-latek szukał takiego miejsca, gdzie zjedzie, no i nie zrobi nikomu krzywdy, no bo prawdopodobnie się zamyślił, a może zerknął w telefon. Tego nie wie nikt.
Jak to? Tak, tego nie wie nikt, ale policja oczywiście użyła swojego sformułowania, czyli nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze. No, gdyby tego nie zrobił, to mogłoby to się skończyć naprawdę bardzo źle. Nie tylko dla niego, ale też dla pojazdów przed nim. Bo tam była osobówka, która skręcała w lewo, za nią samochód ciężarowy się zatrzymał, a on wtedy się ratował, wjeżdżając do tego rowu.
I są komentarze oczywiście w tej sprawie. Ja zerkam sobie na YouTube'a. Jarosław komentuje: kierowca zachował się jak mistrz. Szacunek za odruch. Więcej takich zimnych głów na tirach.
Wiesz co, ja wchodzę na TikToka, tam to ma ponad 2,5 miliona wyświetleń. No i najpopularniejszy komentarz, który ma ponad 38 tysięcy serduszek, Karfan napisał: uratował życie i lub zdrowie swoje i innych i za to dostał mandat. No ale przypominamy, że ten mandat był z tych ultraminimalnych, czyli 100 zł. Tu warto jeszcze dodać w tym temacie, że ten samochód był zapakowany, więc ta droga hamowania była jeszcze zdecydowanie...
On jechał z oponami, prawda?
Tak, miał zapakowany samochód oponami, także sporo ton to musiało ważyć.
Mhm.
Brawa dla kierowcy i normalnych policjantów. Tutaj odniesienie Grega oczywiście do tego mandatu 100 zł.
O tych normalnych policjantach piszą też ludzie na YouTubie. Łukasz przynajmniej trafił na normalnych policjantów, a nie od razu 1500 ziko. Pozdrawiam. Zdarza się, według mnie, napisał Karabin. Niektórzy daliby mu o wiele więcej, w tym zagrożenie bezpieczeństwa, więcej takich policjantów.
Przepisy są takie, jak się każdy wie, ale szacun za refleks i przytomność umysłu to już napisał Grzesiek. Props dla policjantów, że zrozumieli sytuację i dali najniższy mandat. Ten komentarz innego Grześka ma prawie 10 tysięcy serduszek.
A teraz przechodzimy do materiału, który śmiało można zatytułować WRC, czyli Kacper.
Czyli warcy, rycy, cescy. To i spodobało wam się to określenie. To nie moje, ale gdzieś tam takie znalazłem w internecie.
Ale użyłem, ale powiedziałem.
Jest, <laughs> tak, użyłem. Jest bardzo fajne. Natomiast wracając do tego tematu, to chodzi o to, że
To kto takim autkiem jechał?
młody chłopak, 20-latek, ma swoje Audi i zasuwa tym swoim Audi.
Ale to nie było Audi WRC.
Nie, no chociaż one faktycznie warczyło, ryczyło i cescało, ale tak szalał po drogach, warczało.
Warczyło czy warczało?
Tak szalał po drogach, że zgarnął mandat w wysokości 10 tysięcy złotych i 51 punktów karnych. Co on tam wyprawiał? Na przejściach dla pieszych wyprzedzał, z lewej strony wysepki. No taki Tokio Drift mu się włączył w głowie. A gdzie to było? W Gostyninie.
Gostyninie. No i oczywiście wy w komentarzach dajecie radę, dajecie czadu. Dwudziestolatek myślał, że za punkty dostanie świeżaki.
No tak, a propos punktów, to mi się bardzo podoba komentarz Coli, bo to ma prawie milion wyświetleń na TikToku, a ten komentarz ma 2,5 tysiąca serduszek. Więcej punktów niż niektóre kluby Ekstraklasy zdobyły przez cały sezon.
Piękne.
<laughs> Coś w tym jest.
Piękne. Uwaga, jest komentarz do ciebie, Marty. WRC, warcy rycy cescy, zrobiło mi dzień. Na co Wenomiasty napisał. Nie żeby coś, ale przez 10 minut analizowałem to na słuchawkach, co on powiedział i nadal nie mogłem tego zrozumieć. Do czasu, jak nie przeczytałem twojego komentarza.
Dobra, to jest hasło tego Sebastiana, co jak nas nie ma, to nas zastępuje. Także złoto dla niego.
Złoto.
Z daleka wyglądał jak nieoznakowany radiowóz, a z bliska jak stara Skoda ze światełkami z ubiegłorocznej choinki.
No tak, jeszcze do tego zamontowane to było na takich kabelkach, które no u mnie na choince to lepiej wygląda.
Zwisały.
Ale zacznijmy od początku tej historii, bo mamy starą Skodzinę i mamy pewnego 44-letniego pana. I jak czytamy w fakcie, czerwono-niebieskie światła w grillu Skody miały wzbudzać respekt. Skończyło się na tym, że jechała prawdziwa policja, a on jechał z włączonymi tymi światełkami. Więc go od razu capnęli, sprawdzili, no bo nie możesz jeździć z takimi światełkami, to chyba w miarę oczywiste było.
Oj, nie, nie dla tego pana. Ten pan myślał, że pewnie może sobie tak jeździć. AliExpress wszedł za mocno, tak to komentują internauci. Wiejski tuning, dyskoteka pod remizą. Nie mógł z zawodu zostać policjantem, to został policjantem amatorem.
Ale słuchajcie, teraz wchodzę na TikToka naszego, to ma grubo ponad 500 000 wyświetleń i też komentarzy jest mnóstwo. I na TikToku to się wszyscy skupili na jednym. Taka starawa Skodzina W8, czekaj, czekaj, czy ja tam widzę W8 TDI i tych komentarzy związanych z tym silnikiem jest naprawdę mnóstwo.
<laughs> Ale ja ci powiem, że ja dawno nie widziałam takiej Skody z zielonym jeszcze znaczkiem.
Aha, no to jeszcze z takim świecącym jak choinka.
To jest unikat na polskich drogach.
Prośba taka, rozpiszcie w komentarzu, o co chodzi z tym W8 TDI, jakby pełną historię związaną właśnie z tym silnikiem, co tam w środku się znajduje. Na pewno mamy speców, którzy się na tym znają, więc nam to wszystko pięknie wyjaśnią.
I ja chcę przytoczyć jeszcze jeden komentarz Polish Dude na YouTubie. Przypomniała mi się sytuacja, jak jechaliśmy nad morze i w jakiejś miejscowości był duży korek. Byliśmy już z 5 kilometrów od świateł, usłyszeliśmy, że coś na sygnale leci za nami, no to każdy na prawo i się okazało, że to Cinquecento z megafonem i czerwoną lampką na dachu. Przejechali skrzyżowanie i schowali sprzęt. Było to jakoś w 2003-2004 roku.
Ale jeżeli chodzi o historię tego pana, to ona skończyła się na ten moment, że sprawa trafi do sądu, zatrzymali mu dowód rejestracyjny, no i grozi mu do 5000 złotych, a policjanci jak już byli przy tym aucie, to tam szukali różnych rzeczy i uwaga, gaśnicy w aucie nie znaleźli.
O.
Pan uciekał starą Alfą Romeo, jak uciekł już na chwilę policjantom, to postanowił ją ukryć pod takim ręcznikiem plażowym, albo taką białą narzutą, albo takim kocem plażowym, albo co to jest, to ja nie mam zielonego pojęcia, ale chciał ukryć, średnio mu się to udało, bo <laughs> policjanci, uwaga, mieli oczy.
Kocem plażowym. Albo pledem.
I to wystarczyło, żeby znaleźć tę Alfę.
Bo ten koc był za krótki i odsłaniał za dużo i można było zweryfikować i zidentyfikować tę alfę.
A zaczęło się od tego, że on jechał 79 km na godzinę tam, gdzie powinien jechać 50 km na godzinę.
O.
No więc jak policjanci włączyli swoje sygnały, no to on rura. Zaczął uciekać, jak zaparkował wtedy tam w pobliżu swojej posesji, to nagle zniknął, <laughs> chciał ukryć ten samochód, znaleźli, weszli do domu i siedział sobie ten pan i był taki, jak to mówiłaś, agent jaki?
003.
No bo tyle właśnie tych promili miał, czyli no nie no, miał 0,3, więc tak jakby był po piwku. No ale też za to będzie musiał odpowiedzieć.
Ale to nie moje sformułowanie, to naszych złotych internautów, którzy to fantastycznie jak zwykle oceniają w komentarzach. Zerkam na YouTube'a i tutaj rozwalił mnie komentarz PGRO. Zakładam, że auto było cały czas na podwórku. Właśnie wyszło z basenu i się wycierało.
Ale wiesz co, a propos tej twojej pięknej <laughs> historii, którą powiedziałaś, to jak wejdziemy na stronę policyjną, to policjanci mówią tak, cytat. W międzyczasie właścicielka posesji próbowała opowiedzieć mundurowym wręcz bajeczną historię dotyczącą auta. <laughs> Więc może <laughs> faktycznie może tam była ta historia, że się Alfa kąpała, wyszła, wycierała, czy tam czy na odwrót leżała na tym ręczniku.
<laughs> O, Sigma. <laughs> Alfa Sigma.
Nie, można kombinować, ale to tak, ale to nie jest jedyny <laughs> taki chowający się gość.
Nowa Miss Wakacji. Komentarz.
A, komentarz, dobra, to ja przejdę jeszcze, bo na TikToku też komentarze są odnośnie tego. Ja na tych zdjęciach nie widzę w ogóle żadnego auta, o co mu chodzi. <laughs> Podobają nam się.
Tak.
Ale to nie jedyny temat z gościem, który uciekał i się chował.
Tak. Mamy jeszcze pana, który w innej polskiej miejscowości uciekał przed policjantami.
Bojano miejscowość.
Bojano i schował się za plandeką gdzieś na ogródkach działkowych.
A plandeka mogła być napięta jak ta na żuku, no i wtedy <laughs> jego ciało było widoczne. No w tym przypadku też policjanci mieli oczy, więc go złapali. 35-letni kierowca miał prawie promil w wydychanym powietrzu.
Kierowca zawodowy wjechał na czerwonym świetle na przejazd kolejowy. Miał dużo szczęścia, bo jakoś udało mu się pojazdem wymanewrować. Do tej sytuacji doszło chwilę po 15 na ulicy Wielkopolskiej w Inowrocławiu. Przypomnijmy, kierowca zawodowy, który przewoził pasażerów. Naprawdę miał dużo szczęścia, bo chwilę po tym, jak udało mu się wyjechać za rogatki, przejechał pociąg towarowy.
No, przerażające nagranie, tym bardziej, że jeszcze raz to podkreślmy. Kierowca zawodowy to raz, a dwa, on woził ludzi, więc to jest wtedy odpowiedzialność razy 300.
Wiesz co, zastanawiałam się, jak szybko, bo tam w komunikacie policyjnym dotarliśmy do informacji, że policjanci potem zatrzymali tego kierowcę autobusu do kontroli, no i wtedy powiedzieli mu, że ma zatrzymane prawo jazdy i ta sprawa będzie też miała swój finał w sądzie.
No
Natomiast wiesz, to jest nagranie z monitoringu i zastanawiamy się, czy dróżnik poinformował, czy ktoś był świadkiem tego zdarzenia i dał cynk policjantom, żeby szybko tego kierowcę autobusu miejskiego znaleźli. Nie wiem.
nie, no, ja myślę, że tutaj nawet jak on zahaczał o te szlabany, więc mógł system jakoś poinformować, że coś tam się dzieje, monitoring od razu trafia. Czytam wasze komentarze.
MKK pisze, to bardziej wygląda, jakby nie zdążył wyhamować, niż jakby celowo się wbił. Nie zdążył gość wyhamować i już poleciał, co miał zrobić. Taka jest opinia MKK. I jeszcze Krystianus pyta, ale za co prawo jazdy? Na co Mikołaj mu odpowiada, ty tak serio?
No właśnie, Aneta zwróciła uwagę na YouTubie. Kierujący powinien pracę stracić, naraził pasażerów na niebezpieczeństwo. Jakby pociąg w nich uderzył, mówilibyśmy o katastrofie w ruchu lądowym. Skrajna nieodpowiedzialność. I tak, to była skrajna nieodpowiedzialność.
Zaczęło się na wykroczeniu, a skończyło się na skuwaniu w kajdanki i wybijaniu szyby. Historia z Wrocławia. Jedzie sobie pani w BMW i mamy przejście dla pieszych. I pieszy już był na tym przejściu, widziały to policjantki, a ta pani w BMW to zignorowała. A policjantki za nią jechały, prawda? Więc od razu włączają swoje sygnały, a ta 45-latka w BMW co? Jedzie dalej przed siebie jakby nigdy nic. Więc policjantki zajechały jej drogę i się zaczęło.
A ja myślę, że trafiła się taka kierowczyni, która po prostu stwierdziła, że to ona miała pierwszeństwo, więc dlaczego w ogóle policjantki mają do niej jakiś interes?
Nie, to była taka kierowczyni, kierowniczka. Ale zresztą zobaczcie, jak to wyglądało.
Jeszcze raz powtarzam, otwórz to! Otwórz drzwi! Wybijamy szybę. Otwórz drzwi! Poproszę jakiś patrol na ulicę Hubską.
I dla mnie to jest niepojęte, dlaczego ta kobieta nie chciała z tymi policjantkami w ogóle dyskutować, dlaczego nie uchyliła szyby, tylko zabarykadowała się w tym samochodzie, jeszcze zaczęła tam chyba telefonem nagrywać w ogóle całą interwencję, no bo widzimy mimo tego bluru, że jednak ta kobieta trzyma telefon w dłoniach, no i <laughs> zamiast porozmawiać z tymi policjantkami, to nagrywa całą akcję.
Tak, bo mogłaby, nie wiem, pogadać, zagadać, cokolwiek, ale samo to, że jedzie za tobą policja, włącza sygnał, a ty to ignorujesz. No, ta pani zignorowała, potem jeszcze czuła, że jest kierowniczką tej całej sytuacji.
Ja myślę, że policjantki jako kobiety nie spodziewały się po kobiecie innej, dorosłej, rozsądnej, świadomej takiego zachowania.
Tak, i potem wezwały kolejne policjantki, bo to trochę trwało, bo one chyba nie wierzyły w to, co się dzieje. Przyjechał kolejny patrol, wybito szybę i się zaczął lament.
Co wy robicie? Co ty robisz, kobieto?
Samochodu! Proszę wysiąść!
Nie wykonywała pani poleceń.
Spokojnie!
Ale jakich poleceń? Jak nie zatrzymała się pani do kontroli! Do jakiej kontroli?
To jest przestępstwo. Dobra, zabezpieczymy.
Ludzie, przecież ja nic nie zrobiłam!
To teraz słuchaj tego. Jeżeli wtedy byłaby bardzo niemiła, uchylając szybkę, groziłoby jej 15 punktów karnych i 1500 zł mandatu, jeżeli tak było z tym pieszym. Ale myślę, że jeszcze by się dogadały.
A teraz...
A teraz za niezatrzymanie się do tej kontroli drogowej, mimo tego, że pani mówiła jakiej kontroli drogowej, to grozi jej do 5 lat pozbawienia wolności za wykroczenia w ruchu drogowym grzywną do 30 tysięcy złotych.
No ładnie, ładnie. Komentarze sobie poczytamy teraz. Barbara na Facebooku napisała: brawo policjantki. Agnieszka na to, co za durna baba jeszcze wrzeszczy. Nic jej to nie da, ratunku sama sobie na to zasłużyła. Krystian, ależ to jest przepiękne, miód na moje oczy. Pięknie pojechali z klientką.
Ale Dorota, ja szukałem długo tego komentarza. Ja go przeczytałem i trochę nie wierzyłem w to, co czytam. A niby dlaczego policja zwraca się do kobiety na ty?
Bo może ta kobieta sobie na to zasłużyła.
Droga szanowna pani, prosimy o delikatne uchylenie szyby, byśmy mogli podyskutować.
Cały materiał z tej interwencji jest dostępny na naszym Facebooku, dlatego wejdźcie tam koniecznie, no i dajcie znać, co sami o tej sytuacji sądzicie. 12-letni chłopiec w Tarnowie wtargnął na drogę w miejscu niedozwolonym i doszło do potrącenia. 53-letni kierowca Peugeota partnera nie miał szans.
Nie, absolutnie nie miał szans w tej sytuacji, co zresztą widzimy na tym nagraniu. Co bardzo ważne, tam nie było przejścia dla pieszych i to warto podkreślać wielokrotnie. Do tego jechał ten duży samochód, samochód ciężarowy, więc ten kierowca tego Peugeota miał zerową widoczność.
Ciężarowy. Do tego zobacz, jakie tam są warunki atmosferyczne. Tam lał deszcz.
Tak, no i jeszcze ten chłopiec 12-letni oczywiście biegł, trafił ostatecznie do szpitala z obrażeniami głowy. To jest taka historia zdecydowanie ku przestrodze i w tym przypadku możecie to pokazać naprawdę swoim dzieciom. Uwaga, będzie historia z autkami teraz. Mamy pana tutaj, który sobie jedzie samochodem, a tu jest kontrola prędkości.
Drogowa.
Tak, drogowa. Więc on jedzie i co? Zaczyna mrugać. Mrugnął temu, żeby zwolnił, mrugnął temu, żeby zwolnił, mrugał, aż tutaj co? Policja jedzie sobie z drugiej strony i mrugnął też policji.
I oni w tym czasie podjechali tutaj do osi jezdni, uchylili szybę i powiedzieli: panie,
Hola, hola. I wiecie co, ta historia nie byłaby taka jakaś niesamowita, gdyby nie to, że się okazało, że ten pan ma cofnięte uprawnienia do jeżdżenia samochodami, bo miał zbyt dużo punktów na swoim koncie, zabrali mu i teraz ma troszeczkę przechlapane, drogi kolego.
ale to jeszcze nie koniec, bo on się zaczął bardzo dobrze policjantom tłumaczyć, że o, to tam chciał ostrzegać i innych kierowców, ale nie, ale w sumie to sarna tamtędy przebiegała i on ostrzegał przed tą sarną.
Tak, faktycznie tak było. Po chwili jednak zmienił wersję i oświadczył, że sygnalizował obecność sarny, którą miał wcześniej zauważyć przy drodze. Mi się wydaje tak, że jak najpierw powiedział policjantom, mrugałem, żeby ostrzegać przed innymi wami, to oni mu powiedzieli, no ale panie, to tak nie można. To on wtedy mówi, ha, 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 mi się teraz przypomniało, że ja tam sarnę widziałem.
Tak jest. No i samochód został odholowany na policyjny parking, a pana czekają dalsze smutne konsekwencje. A teraz przenosimy się do Rudy Śląskiej na Zakręt Mistrzów, gdzie doszło do bardzo niebezpiecznego zdarzenia.
Tak, widzimy na tym nagraniu, prawdopodobnie to jest Toyota Avensis, bo nie można tam dokładnie tego zobaczyć, ale bardzo dziwne zdarzenie, bo to jest ten zakręt, on jest bardzo niebezpieczny sam z siebie. Widzimy, że warunki do jazdy nie są idealne, nawierzchnia prawdopodobnie jest śliska. Ten pan jedzie zapewne trochę szybciej niż reszta, ale nie zasuwa w żaden sposób. Zmienia pas I nagle frunie, dachuje. Wygląda to bardzo, bardzo groźnie, ale najbardziej budujące jest to, że widzimy, że ten pan sam otwiera drzwi i wychodzi z tego auta.
Tak. Tak, i zatrzymują się szczęśliwie też kierowcy, którzy idą mu udzielać pomocy. Za chwilę na tym nagraniu z monitoringu widzimy też, że przyjeżdża straż i już przeprowadzają całą akcję wzorowo. Natomiast dlaczego doszło w ogóle do tego zdarzenia? To nas najbardziej interesuje. Czy tam kierowca za mocno kontrował? Czy może jeszcze jakieś inne aspekty trzeba tutaj brać pod uwagę? Liczymy na waszą pomoc w komentarzach.
Ale też oczywiście przy takich warunkach trzeba uważać na to, jak najeżdżamy na pewno na linię, bo one są...
Może chciał zmienić pas i po prostu źle to zrobił. Zbyt gwałtownie.
Dajcie znać w komentarzu, dajcie znać w komentarzu, czekamy na wasze komentarze. Dlaczego do tego doszło?
Policjanci z Bydgoszczy prowadzili akcję Trzeźwość, no i na niezłych gagatków trafili dzień po dniu. Jeden z nich to 36-latek w Audi A6, który podjechał do dmuchania i jak dmuchnął, to się okazało, że zapaliła się czerwona lampka, wyszedł pozytywny wynik na obecność alkoholu w organizmie i on wtedy
Zgasi pan pojazd.
gaz do dechy i zaczął uciekać przed policją. Dopiero kilka miejscowości dalej policjanci natrafili na jego pojazd, który leżał już w rowie, bo mężczyzna uderzył w drzewo i uciekł do lasu. Trzeba było wezwać na miejsce dodatkowe patrole policji. Po kilkudziesięciu minutach udało się tego mężczyznę znaleźć i co się okazało? Miał 1,2 promila alkoholu w organizmie, ale to jeszcze nie koniec, bo miał 2 sądowe zakazy prowadzenia pojazdów.
No, ale to dzień później, długo nie czekaliśmy. Też Bydgoszcz. I mamy młodszego gościa, 23-latka i tym razem on był w polówce. I on się nie zatrzymał tak nawet na sekundę, tylko zwolnił i rura, zaczął uciekać i wtedy policjant fajnie powiedział takie hasło.
Nie policjantka.
Nie, to policjantka, słuchamy. No to faktycznie, dzida poszła, ruszyli za nim, zatrzymali go i co się okazało? Ten pan był trzeźwy, także na trzeźwo wpadł na taki pomysł, ale miał czynny sądowy zakaz prowadzenia pojazdów. Więc spodziewalibyśmy się, że jak go złapali, wszystko to dostanie kolejny i kolejny. Ale mało tego, okazuje się, że na przestrzeni ostatnich miesięcy miał wszczętych 8 postępowań dotyczących złamania zakazu prowadzenia pojazdu. Czyli nic sobie kompletnie nie robił z tamtego zakazu.
I nie jechał w ogóle sam wtedy tego dnia, bo tam bardzo dżentelmeńsko zachował się policjant, powiedział: pani zostaje w samochodzie, a pana zapraszam i skuł mu dłonie.
Ale jest happy end tej historii, bo trafiło to na szczęście do takiego sędziego, który postanowił nie dawać mu kolejnego zakazu prowadzenia pojazdów, tylko uwaga, wyrok 8 miesięcy pozbawienia wolności na twardo. Co o tym sądzicie?
No to sobie teraz podpoczywa za kratami.
Skrajna nieodpowiedzialność, idiotyzm, nie wiem jak to nazwać. Jedzie sobie ojciec, z tyłu dwójka dzieci, 5-8 lat.
Ma 2 promile i zasuwa 160 na godzinę, tam gdzie powinien mieć 90, a obok trzeźwa mama.
To jest chyba najbardziej przerażające, że ta trzeźwa matka zgodziła się na to, żeby ojciec z 2 promilami alkoholu w organizmie prowadził samochód, mając
I to jeszcze zasuwał, no to jest naprawdę zasuwanie.
w środku 5- i 8-letnie dziecko.
Przerażająca historia. Na szczęście w okolicy byli policjanci, którzy go zatrzymali i teraz mogą stracić jeszcze do tego wszystkiego ten samochód, którym on prowadził. Wiesz,
To samochód to pół biedy, ale ja się zastanawiam, co będzie z tymi dziećmi. Czy tam przypadkiem też nie będzie jakiejś kary za nieodpowiedzialne zachowanie i zagrożenie życia i zdrowia dzieci?
no na razie o tym tutaj nie piszą policjanci, bo co grozi za takie zachowanie: prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości powyżej pół promila to przestępstwo zagrożone karą do 3 lat pozbawienia wolności. I też informują o tym, że zgodnie z nowymi przepisami może stracić swój samochód. I teraz pytanie, czy jak straci swój samochód przez ten swój idiotyzm, to czy nie straci na tym ten 5- i 8-latek, którzy jechali z tyłu.
A teraz kolejna historia spod Bydgoszczy, ku przestrodze, bo kojarzy mi się bardzo mocno z filmem Oszukać przeznaczenie. 41-latek nie dostosował prędkości na drodze, no i stracił panowanie nad pojazdem, to znaczy jego naczepa z tyłu zahaczyła o jadącą z naprzeciwka Toyotę, no i doszło do bardzo poważnego zdarzenia.
Zdarzenie wyglądało bardzo niebezpiecznie, ale na szczęście nie skończyło się tragicznie. Tutaj też brawo dla tego kierowcy Toyoty, który w ostatnim momencie jeszcze starał się odbić. Natomiast skończyło się to średnio na pewno dla tego kierowcy samochodu ciężarowego, ponieważ został ukarany mandatem w wysokości 5000 zł i zgarnął również 10 punktów karnych. 22-latek z Kielc władował się do rowu, jak już był w tym rowie, to sobie zasnął. A dlaczego? Bo miał prawie 2 promile.
Tak, jak twierdził, nie trafił w przepust, dlatego trafił do rowu. No i jak już tam trafił, to nie potrafił wyjechać. To wszystko było takie ciężkie, takie skomplikowane, że postanowił poczekać, aż ktoś mu pomoże.
No i jak przyjechali, zaalarmowali policję, policjanci przyjechali, wyciągają tego chłopa z tego auta. On wyspany, chyba zadowolony, zdziwiony, że go capnęli, więc
Nie, poczekaj, mając 2 promile, to chyba nie był taki zadowolony.
myślę, że on mając 2 promile to tam sobie żartował i był zadowolony, a dopiero jak wytrzeźwał, bo go zgarnęli, no to wtedy już na pewno nie był zadowolony, bo będzie musiał odpowiedzieć za jazdę pod wpływem alkoholu, do 3 lat więzienia mu za to grozi.
Aha, okej. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to prosimy o subskrypcję naszego kanału i o kciuka w górę.
I komentarz oczywiście, jeżeli któryś temat was zainteresuje, a ten na pewno.
A my teraz przenosimy się na Pragę Południe, gdzie właśnie było piękne, miłe popołudnie. Rodzinka poszła sobie na uroczysty obiad na targówku do knajpki.
Ale to nie była zwykła rodzinka, to była taka super rodzinka, taka policyjna.
No i jak już sobie pojedli, to wsiedli do samochodu. No i w międzyczasie zobaczyli, że pan w Volkswagenie jakoś dziwnie wyjeżdża z parkingu. Obija się o różne samochody, no chyba zygzakiem w ogóle jakoś jedzie.
Dwa uszkodził. Najpierw jedno.
Tak, i porozbijał te samochody i jak policjanci to zobaczyli, bo on tam jak już wybił te dwa auta, postanowił ruszyć w trasę, a ci policjanci, jedna pani była z OPP, czyli z prewencji, a pan był w ogóle z Wydziału Kryminalnego, także jak ruszyli za nim, jak go capnęli tego 65-latka, szybciutko go powalili na ziemię, w międzyczasie jeszcze zadzwonili po kolegów policjantów, no i pan ma przechlapane.
Tak jest, okazało się, że w ogóle w 2011 roku utracił swoje prawo jazdy za to samo przestępstwo, czyli za jazdę po pijaku.
A miał 2 promile alkoholu w swoim organizmie i teraz za to wszystko będzie musiał odpowiedzieć.
Brawo dla tej rodzinki.
Tak, brawo, policyjna rodzinka.
Trzyletni chłopiec zgubił się w tłumie plażowiczów, znaleźli go policjanci i na szczęście oddali go zatroskanej mamie. Musicie zobaczyć to nagranie.
Oj. Dzień dobry. <laughs> A on się zapatrzył pewnie na coś i już jest wszystko. No i jesteś u mamy, zobacz.
No faktycznie tutaj brawa też dla policjantów za ich podejście właściwe do tego dziecka.
O.
Ja jestem w stanie uwierzyć tej mamie, bo nie, to jest załamanie kompletne.
Zobacz, jak ona tam płakała w ogóle na tym nagraniu.
Jestem w stanie uwierzyć w to, że czasami jest tak, że odwracasz wzrok od takiego trzyletniego dziecka na pół sekundy i te trzyletnie dzieci, nie wiem, znikają, jakby teleportują się gdzieś. No.
Tak jest. Dodajmy, że ta mama przyjechała też na kładzie, nie wiem, czy to jest kład tych ratowników, tak, nad wodą.
Ratowników, tak, tak.
No i wielkie było jej zdziwienie i radość zarazem, tak jak zobaczyła tego swojego trzyletniego syna. Zresztą zachowanie policjantów było tam wzorowe i takie ludzkie.
A my bardzo lubimy, jak mamy pod koniec naszego programu takie piękne happy endy. Dzięki bardzo za to, że byliście z nami w trakcie tego 32 odcinka Piratów Drogowych Studio i mam nadzieję, że się widzimy za tydzień znowu.
I mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, który materiał zwróci waszą największą uwagę. Dajcie suba. No i cóż, dzięki, że jesteście. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!
Cześć jak czapka.